Oh shit! Eee, gram w Carriona. Gra się takim potworem z wieloma mackami, z wieloma gębami, którego jedynym zadaniem w życiu jest zjadanie ludzi. Znaczy nie jedynym, też ma jakieś ambicje, aspiracje, marzenia e, o zjadaniu ludzi. Mniam, mniam, mniam. Wow, całe drzwi wyrwałem. Spoko. A teraz sobie kulturalnie otworzę. Tam jest jeden, tam jest drugi. Wow! O nie, tam jest pan żołnierz poważniak. Oni to zawsze tacy z tarczami latają. Kurde, z zakała.
Ale dalej nie mogę tych żołnierzy zjeść. Mogę ich tylko unicestwić. Rozerwać na strzępy trochę, ale nie mogę go zjeść. No, oni mają te ubranka takie, kurde, głupie. A tu jeszcze są ludzie? I to całkiem was tu dużo. Całkiem dużo tych ludzi tu było. Całkiem spoko. Eee, no, brzmi bardzo relaksująco. Eee, sądzę, że po prostu ci ciężko zbrojni są ciężko strawni. I, i to jest ich główny powód, że, że on ich nie je. A tu się pobawimy jedzeniem jeszcze. Bo kto powiedział, że nie wolno się bawić jedzeniem? Niech to powie na głos teraz, jak taki jest odważny. Gdzie ja dotarłem? Idźmy dalej. Idźmy dalej, szukajmy rzeczy. Bo tu już byłem wcześniej. Tu się nie mogłem dostać. I teraz już mogę. I co? I w dół. Tu są ludzie. A to na razie to tak.
Yummy, yummy, yummy. O tak. Nie no, wracamy tam, jeszcze ich nie zjadłem. Strefa trzydzieści. Ale tam chyba głowa została. Jeszcze głowa. Halo. No! Pół ciała dobrego zostało. Gdzie ty to będziesz zostawiał, gościu? Tu trzeba się najeść. Trzeba się najeść, bo do kolacji nic nie będzie. Jak się teraz nie najesz, to się później wstydu najesz. Okej, już czaję, co tu muszę zrobić. Muszę zdeponować tą biomasę, żeby tutaj tą dźwignię trząchnąć. A tu jeszcze mam to. Okej, i teraz muszę tą dźwignię trząchnąć, bo nie mogę używać wszystkich skilli naraz. Spoko. I zbieramy. Zbieramy z powrotem. I sprint! O, jak się to rozrosło pięknie. O, ho, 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 ho. I otwarło się kolejne oko, kolejne wrota. Lecimy dalej zatem. Z mniejszą biomasą bym mógł ich tutaj chwycić przez to i przyszpilić do tego. A tak to nie mogę. Okej, ja ich mogę zwabić w różne miejsca, które chcę. Spoko. Chodźcie tam.
I mogę sobie to zdepozytować. I mogę ich czachnąć. <laughs> Jakie ciaptoki. Całkiem nie wiedzą, co się dzieje. Aaaa! Czyli mogę go tak trochę wciągnąć tutaj. Chodź tu. Chodź, chodź. Chodź, chodź. No chodź tu, panie żołnierzu, nie bój się. Ja ci nie krzywdy nie zrobię. Ja cię wciągnę do twojego kolegi. Dobra, jak przestają mi się świecić kontrolki, to znaczy, że jest git. O, mogę być jeszcze mniejszy? Albo mogę być taki normalny. Taki, oj byczku. W sumie mogę to na dwa sposoby przejść. Tak teraz patrzę. Spoko. Squeeze it. Squeeze it. Den odblokowano osiągnięcie denaturat. No i super. Nie wiem, gdzie wszedłem. Frontier Marshals. Okej.
Okej. O, tu jeszcze nie byłem chyba. Okej, tu mogę zdepozytować biomasę. Okej, a to jest po co? A jak tam zdepozytuję biomasę i to wyłączę, to co, to się uda? Sprawdzę. Nie, nie uda się. To sprawdźmy teraz, gdzie ja dojdę. Znowu jestem małym carrionem, ale... Oh shit! To nie jest człowiek, to jest urządzenie. I ma jakąś super brońkę. Okej. Chyba wlazłem tam, gdzie nie powinienem włazić. Nie umiem z tym walczyć. Ja tu umrę. Pozwólcie mi wrócić.
Nie za bardzo wiem, jak mogę z tym walczyć. Na razie bezskutecznie dostaję w pierdziel. Chociaż wydaje mi się, że trochę... Popsułem gnojka! Popsułem gnojka! O tak, Żuław. Potrafisz już wygrać wszystkim. Żuław, jesteś nieposkromiony. O! Niepokonany! Nikt nie wygra z żuławiem oprócz samego żuławia. Dobra, jestem tym doktorkiem znowu. Tam idziemy? Czy to jest nasza wycieczka? Massive head trauma. Okej. Brzmi legitnie. Wcale nie ściema. Ziomisław Ludzik, gdzie on biegnie? Co jest najlepsze, że prawdopodobnie to są te korytarze, którymi ja już chodziłem. Tylko ich nie rozpoznaję, jak nie jestem Carrionem. O nie! Chcę wrócić tam na górę. Dobra, Ziemisław Ludzik. Tutaj. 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 Nie, tu nie może. Okej.
Calcified remains of Cyclopean entity of unknown origin. Okej. Zgubiłem pozostałych naukowców i tego drona. Ja chyba tędy przebiegałem wcześniej. Tak. Czyli tutaj warto jest yy, biegać tak bez sensu. It won't budge. Ale tu mamy jeszcze insert lever. I mogę ją teraz pociągnąć. I mogę sobie przebiec tutaj. Pociągnąć za łańcuchy. Okej, czyli tam miałem spaść. Czyli dobrze zrobiłem. To jednak Żuław, ty to jesteś e, bystry chłopak. Jednak widać tutaj obeznanie. Uj, glutek! Organizm doskonały, czyli nasz Carrion chyba był wcześniej człowiekiem. Otwarły nam się drzwi, ale ja bym chciał wrócić po resztę mojego Carriona, bo mam takiego bieda Carriona teraz. No, bo trzeba uważać, trzeba uważać teraz. Trzeba niezwykle uważać. Nie mogę zdeponować biomasy, bo jestem już resztką biomasy. Dobrze, znajdę coś, żeby się tym pożywić. Kogoś. Może jakiegoś kolegę sympatycznego. Tu jest jakaś koleżanka sympatyczna. Idź dalej, idź dalej. Idź dalej, mną się nie przejmuj. Mówiłem, że masz się mną nie przejmować. Okej, wziął, rozszarpał. Spoko, już mam trzy. Brakuje mi tutaj biomasy, żeby przejść, ale mogę się wspizować głębiej.
Idealnie. Idealnie. Niczego nie żałuję. Może tego, że zostawiłem tamtą biomasę wcześniej. Trochę żałuję. Tu gacie poleciały. Ziomek, tak gacie będziesz zostawiał? Chodź cały, dobra, już mam przynajmniej pięć biomasy. Jest spoko. Kurde, ale że na pięciu biomasy jeszcze załatwiłem tamtego typiarza. Dobra, już mam cztery e, dodatkowego, czyli już mam dziewięć. Jest spoko. Jest spoko, jest spoko. Przejdę tędy i znajdę sobie punkt zapisu. A raczej tu będzie punkt zapisu. Tu będzie punkt zapisu i ja w ten sposób się też z wami żegnam na tym streamie. Mam nadzieję, że streaming wam się podobał. Najpierw było Ghostmaster, teraz był Carrion. E, Carriona na pewno będzie więcej w najbliższym czasie. E, Ghostmaster zresztą też. E, więc do zobaczenia w kolejnych streamach. E, zobaczmy sobie.